Siema mordy, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley. I zobaczmy najpierw, jaka jest pogoda. Ja sobie tu dałem joystick, ale chyba go nie będę używał, bo łatwiej chyba jest bez niego. Okej, dzisiaj będzie słonecznie. Okej. Powinno być, a deszcz pada, dobra. No, idź tam. Idziemy poznać nowych ludzi. Do miasta. Bo takie mamy zadanie od sołtysa. Idziemy. Jest tu kto, ktoś, kogo nie znam? Może? Bo jest siódma, to może ktoś będzie na dworze. O. Od dwunastej otwarte. Hmm. To ja chyba wracam do domu i idę spać. Tu będzie timelapsik mały, jak ja będę wracał do domu. Albo w sumie nie, przebolejcie to ze mną. Jak będę poznawał ludzi, zrobię wam timelapsa. Żebyście nie musieli się męczyć. Tak bardzo. Do wyrka. I śpimy. Tak. Jeśli jeszcze tego nie robisz, zostaw łapkę, subskrypcję. Okej. Jaka będzie pogoda jutro? Będzie też słonecznie. A to co? O. Okej. Jak tam nasze plony? No nawet spoko. Ups, rozwaliłem coś. Naszym kilofem magii X D. Jest szósta. Idziemy. No to co? Mały timelapsik i widzimy się, jak już skończę poznawać wszystkich.
E, wróciłem. E, no bo tu mamy takie wyzwanie. Help Wanted. Mhm. New Making. Tak, tylko nie rozumiem tego zadania do końca, no ale dobra, wezmę je. Mogę mu wbić na chatę? Zamknięte do ósmej. Ale czemu nikogo nie ma? Co to za wieś, gdy nikogo nie ma na dworze? Co to ma znaczyć? No bez przesady. Dobra, wracamy do timelapsa. Jestem jeszcze, za chwilę mm, wrócimy do timelapsa, tylko trzeba poczekać. O, dobra, timelapse.
Ludzie, wróciłem, zdałem sobie teraz sprawę, że... A, dobra. Popoznajemy ludzi tak, bo... Pff. Albo w sumie widzimy się za chwilę, bo timelapsa za dużo montażu. Pomyślałem, że później popoznajemy tych ludzi. Teraz spróbujmy ogarnąć jakieś inne zadanie, nie wiem. To the beach. Visit the beach south of town before piąta. O piątej mam być na farmie. Na południu, na tej, na plaży. Nie wiem, czy dojdziemy, ale musimy dojść, bo inaczej będzie słabo, bo nie dojdziemy i, i nie dojdziemy, no. No. Lecimy. Boże, dzięki za wędkę, ziomek. Aha, muszę coś wywalić, no to nie wiem, ten kamień. Dobra, dzięki za wędkę. Typie, może, jak to się... Może coś złowimy. Kurde. Kurde.
Dobra, nie, nic nie bierze. Na plażę o piątej, a tu jest plaża. No to przyjdziemy tu o piątej. A którędy tu się idzie, żebym pamiętał na przyszłość? Aha, tu w dół trzeba, okej. To widzimy się o piątej. Już jestem z powrotem, piąta czterdzieści, a o piątej pięćdziesiąt musimy tam przyjść. <clears throat> Piąta pięćdziesiąt, idziemy. No więc co, jest tu coś? No o piątej pięćdziesiąt mieliśmy przyjść na plażę. Gdzieś tak coś pisało, że o piątej pięćdziesiąt mamy przyjść na plażę. Ale tu nic nie ma. Tu na plaży nic nie ma. Oszukano nas. Ale jak nic było jakieś zadanie, że mamy tu przyjść o piątej pięćdziesiąt. A tu się rzeczy stakują? Stakują się, okej, to ja to sobie wezmę. Okej, idziemy stąd. Już. Na razie, tak. Żegnaj plażo. A tam jest jeszcze jakiś domek. A pewnie tam można kupić łódkę drogo. O, tu jest ktoś, kogo jeszcze nie znamy. Będziemy tak poznawać ludzi na bieżąco. Tak jak kogoś spotkamy nowego, to dopiero go poznamy. No i to będzie dobre, bo nie będziemy łazili w kółko i czekali na ludzi, tylko jak ktoś się pojawi, no to po prostu będziemy wiedzieć, czy go znamy już, czy nie. A przy okazji zasiejemy nasiona, które kupiliśmy. No i sprzedamy coś. Pójdziemy sprzedać drewno. To sprzedajemy. Cięcie. Albo w sumie nie jeszcze. Zasiejemy to. Okej.
Masz tu rzeczy, bo mi się
To zasiejemy. I to zasiejemy. I teraz trzeba to wszystko podlać ładnie, pięknie. Ja to podleję i widzimy się za chwilę. Już jestem z powrotem. Idziemy położyć tapetę na ścianę. Okej, okej. Dobra. I teraz idziemy spać.
Spać? Tak. Śpimy. Ile zarobiliśmy? sto czterdzieści. Nie zwróciło się, no ale zawsze coś. Dzień piąty wiosny. Piąty dzień wiosny. Pogoda. Słonecznie jutro. Będą duchy. Oj, będą duchy. Oj nie, oj nie, oj nie, oj nie. Tu jest nasza farma, trzeba to wszystko podlać ponownie, ale to poza odcinkiem już podleję, żeby tu nie marnować czasu. Więc co? Zostawcie lajka, suba, napiszcie komentarz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pa pa!